Siemanko widzowie, z tej strony Olek. Dzisiaj będziemy sobie się pytać o niestworzone rzeczy woja e, z wojankami. Czyli na przykład, czy są batony wojanki, czy są chipsy wojanki. No i takie rzeczy będą. Pójdziemy sobie do dwóch żabek i zapytam się, czy, czy są batony wojanki i czy są chipsy wojanki.
Ale jeszcze ja nam stawiam te wojanki.
Więc ogląd... No i jeszcze sobie przy okazji kupimy normalne wojanki. Więc ogląd...
Ja stawiam.
Mhm. Więc oglądajcie koniecznie do końca i zobaczymy, czy będziemy mieli problemy, czy nie. Lecimy. Mati idzie kupować nam wojanki. A ja tu czekam, a ja tu będę czekać, dlatego, bo ja się będę pytać o te batony wojanki, a Mati idzie nam kupić wojanki, więc no, więc no. Mega to mnie ogólnie stresuje. No ale co widzowie, nie będę mieć przecież przez to problemów, nie? I widzowie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję tam na dole. I napiszcie koniecznie komentarz, czy chcecie takie, takie filmy typu, ty, takie filmy typu takich, że właśnie pytam się o takie głupie, głupkowate rzeczy. No i, no i to w sumie wszystko.
Idziemy tamtędy, bo tam są moje...
Niestety wojanków nie było, więc teraz ja idę pytać się o batony wojanki. Życz mi powodzenia! Mati, życz mi powodzenia. Dobra, wchodzimy widzowie. Dzień dobry. Przepraszam, czy są batony wojanki? Batony? Mhm. Nie ma. No dobrze, do widzenia. <laughs> No nie było batonów wojanków, ale pani zrobiła taką zdziwioną minę. Jak tak, batony wojanki? Dobra widzowie, w kolejnej żabce się też zapytamy, czy są batony wojan, czy są batony wojanki, ale też przy okazji po prostu uda może nam się, może przy okazji nam się uda kupić wojanki, więc widzimy się na miejscu. Mamy ciperki, więc nie będziemy przy okazji głodni. Widzowie, jesteśmy w końcu w żabce. No to co? Ty, ty idziesz i pytasz się, ale nie, ty idziesz po wojanki kupić.
Ty się pytasz.
To czekaj.
Trzymaj to.
No dobra. Mati, Mati poszedł po wojanki, a ja tu czekam. Mam nadzieję, że będą wojanki.
Ej, nie spodziewałem się takiej odpowiedzi.
Co?
Sprzedały się od dostawy w jedną godzinę.
Jak w godzinę.
W godzinę, tak pani powiedziała.
Aha. To ja teraz idę się pytać, czy są ten, czy są batony wojanki. Dobra, widzowie, lecimy. Przyjdźmy się.
Dzień dobry. Przepraszam, czy są batony wojanki?
Batony?
Mhm.
Nie.
Dobrze, dziękuję. Do widzenia. Nie ma batonów wojanków. Mogłem się tego spodziewać. Dobra widzowie, to już koniec dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało i piszcie w komentarzach, co sądzicie o takich odcinkach, czy takie odcinki chcecie, czy może chcecie coś jeszcze lepszego. A ja się z wami żegnam.
Czekaj, czekaj.
Nara!
Nie.
Jak napiszecie smacznych lejsów, to, to robimy kolejny porąbany odcinek. Teraz już się z wami żegnam. Nara!